Zastanawiasz się, w jaki sposób czyścić nasz materac gryczany? Nic prostszego. Zobacz nasz krótki film instruktażowy. Materac gryczany warto czyścić raz w miesiącu i na początek wystarczy podnieść go, aby przeczyścić podłogę. Wystarczy w tym celu odkurzyć powierzchnię odkurzaczem, bez względu na to, czy jest to podłoga, tak jak tutaj w naszym wypadku, czy jest to materac łóżka. Gdy odkurzona podłoga jest już czysta, następnie bierzemy materac i zaczynamy odkurzać go odkurzaczem. Najlepiej najpierw zacząć od spodu, dokładnie przejeżdżamy nim po całej powierzchni materaca. Najwygodniej w tym celu ściągnąć końcówkę odkurzającą i odkurzać samą rurą bądź też końcówką do szczelin. Gdy materac od spodu jest już odkurzony, rozkładamy go ponownie i zaczynamy czyścić jego wierzchnią część, tak samo przejeżdżając odkurzaczem, zwłaszcza dokładnie pomiędzy komorami w szczelinach, gdzie zbierają się najczęściej włosy czy jakiś delikatny kurz. To wszystko. Mój materac jest już wyczyszczony. Teraz wystarczy rozłożyć na nim prześcieradło, by móc dalej cieszyć się z komfortowego i bezpiecznego snu. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące naszych materacy, tego, w jaki sposób ich używać, korzystać, czyścić, napisz do nas koniecznie na sklep małpa gryczane kropka p l.